Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Martyna Jakubowska z redakcji Politics Now i mam dzisiaj przyjemność gościć w trzecim odcinku cyklu Gospodarka Prostym Słowem Jakuba Korzeniewskiego, również z redakcji Politics Now. Witam Ciebie, Jakubie.
Cześć wszystkim.
W dzisiejszej rozmowie skupimy się przede wszystkim na demokracji i jej podstawowych zasadach, więc myślę, że już bez, bez zbędnego przedłużania zacznijmy od samego początku. Więc Jakubie, czym jest dla Ciebie demokracja?
Tak, właśnie chciałbym na wstępie powiedzieć, dlaczego ten temat może być istotny z punktu widzenia naszego, naszej serii, gdzie skupiamy się na ekonomii państwa, ale właśnie rozmawiając o gospodarce i ekonomii, bardzo dużo osób skupia się na kwestiach takich stricte związanych z ekonomią, jak my do tej pory skupialiśmy się na na przykład polityce społecznej albo załóżmy jakichś kwestiach, które są takie bezspornie związane z ekonomią, to mało osób porusza kwestie, które oddziałują bezpośrednio na ekonomię, ale niekoniecznie, ale niekoniecznie są samą tą ekonomią, ponieważ będziemy mówić dzisiaj o kwestiach trochę bardziej związanych z takim, powiedzmy się to poglądem, no bardziej z ustrojem, ale to naprawdę w kolosalny sposób wpływa na gospodarkę państwa, o czym później też, mam nadzieję, będziemy mówić. No a w kwestii zdefiniowania demokracji, demokracja jest to ustrój państwa, de facto państwa polskiego oraz większości, jak zobaczymy, cywilizowanych krajów, który polega na tym, że władza jest sprawowana w sposób pośredni bądź bezpośredni przez obywateli. No, w Polsce mamy ten pośredni system, gdzie wybieramy swoich, swoich przedstawicieli w postaci posłów i senatorów, którzy będą sprawować urząd, będą właściwie zasiadać i stanowić władzę ustawodawczą, no a potem, które, i potem jest wybierana Rada Ministrów, czyli władza wykonawcza i prezydent. No i na tym generalnie skupia się demokracja w Polsce, gdzie mamy właśnie wpływ, gdzie mamy wpływ na to, wybieramy spośród tych postulatów partię rządzącą poprzez wybór kandydatów, którzy mają nas reprezentować. Więc w zasadzie to jest ten ustrój, który obowiązuje obecnie w Polsce.
Dobrze, a jakie są takie podstawowe zasady dobrze funkcjonującej demokracji? I powiedz, czy uważasz, że Polska mogłaby stosować się lepiej do którejś z nich, a może są takie, gdzie przodujemy?
Mhm. Okej. W takim razie, jeśli chodzi o taką podstawową zasadę demokracji, o której bardzo dużo polityków w Polsce zapomina. Mówię bardzo dużo, ponieważ w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego mieliśmy do czynienia z dominacją obozu rządzącego Zjednoczonej Prawicy, którzy, jak widzieliśmy po działaniach, demokrację rozumieli w bardzo dziwny sposób, kompletnie nie w sposób, w jaki demokracja się definiuje w politologii.
A więc oni oczywiście o tym zapominali, ale podstawową zasadą demokracji jest to, że władza jest skupiona nie w rękach jakiegoś tam, jakiejś tam jednej osoby, która będzie jakimś władcą, ponieważ jest to charakterystyka ustroju totalitarnego. W demokracji władza jest skupiona w rękach obywateli. I aby była skupiona w rękach obywateli, potrzebne są pewne formy przeciwdziałania powstawaniu totalitaryzmu. I na tym między innymi skupia, na tym między innymi polega trójpodział władzy, czyli z grubsza rozdzielenie władzy sądowniczej, władzy wykonawczej i władzy ustawodawczej. No, z grubsza mieliśmy do czynienia, do czynienia z upolitycznieniem sądownictwa przez Zbigniewa Ziobro za czasów rządu Zjednoczonej Prawicy, co niestety miało fatalne skutki. No w ogóle przede wszystkim skupmy się na tym, zadajmy sobie takie pytanie, w jakim celu, w jakim celu dochodzi do takiego upolitycznienia sądownictwa i jakie kryją się za tym zagrożenia? No, Takie, takie właśnie, takie właśnie upolitycznienie sądownictwa niestety jest potężnym zagrożeniem z punktu widzenia takiego, że dany polityk będzie mógł, załóżmy, popełnić daną, dane wykroczenie, daną, nazwijmy to zbrodnię polityczną, za którą później nie będzie mógł być rozliczony. Nie będzie mógł być rozliczony z tego powodu, iż sądownictwo będzie upolitycznione i będzie stronnicze w kierunku polityka. No jest to jest, jest taka właściwie podstawa dobrze funkcjonującej demokracji, był ten trójpodział władzy, aby polityk miał świadomość taką, że jeżeli coś nabroi, będzie odpowiadać przed sądem i to niezależnym sądem. Władza wykonawcza, ustawodawcza, tu mamy kolejny podział, czyli władza ustawodawcza są posłowie, wykonawcza to będą między innymi Rada Ministrów, gdzie Rada Ministrów również powinna mieć te cechy, cechy niezawisłości. I możemy to zobaczyć na przykładzie chociażby ministrów za czasów Zjednoczonej Prawicy i obecnych ministrów, ponieważ na przykład jak mówimy o ekonomii, skupiamy się na ekonomii, powiedzmy o obecnym panu ministrze finansów Domańskim, który widać, że nie stosuje się do takich zagrywek P R-owych, czyli robienia piramidek, jakichś tam innych, jakichś tam innych P R-owych zagrywek, tak jak to było za rządu Zjednoczonej Prawicy, tylko mamy do czynienia z ministrem, który rzeczywiście w sposób merytoryczny będzie podchodzić do kwestii związanej z finansami. Niekoniecznie dba o to, żeby ładnie wyglądać, ale dba o to, żeby być merytorycznym w kwestii finansów. Czyli powoływani są specjaliści, prawda, do roli władzy wykonawczej, a nie jacyś tam partyjni ludzie, którzy będą murem stali za dobrem partii. Więc również tak przechodząc dalej, jeśli chodzi o upolitycznianie, jeśli chodzi o upolitycznianie, mamy do czynienia z, mamy do czynienia z, aha, jeszcze wrócimy do sądownictwa. Ja chciałbym powiedzieć o takich zagrożeniach, jakie płynęły, jakie płynęły z upolitycznienia sądownictwa. Mieliśmy do czynienia z chociażby sytuacjami, podam przykład z Piotra Tymochowicza. Ja nie wiem, czy Państwu jest ta postać znana, ale mniej więcej nakreślę, był to, była to osoba, która była specjalistą od budowania wizerunku. Współpracowała z Januszem Palikotem, Andrzejem Lepperem, potem na wschodzie z Kliczko, tam, tam na Krymie, o ile się nie, albo w Kijowie, już nie jestem pewny, ale w każdym razie bliski współpracownik Andrzeja Leppera. Andrzej Lepper popełnia rzekome samobójstwo. No i później w roku dwa tysiące siedemnastym, ponieważ Piotr Tymochowicz był osobą bardzo niewygodną i te wszystkie kwestie, za które oskarżono, znaczy prześladowano Andrzeja Leppera, jak sam twierdzi, Piotr Tymochowicz został zamordowany. No a Piotr Tymochowicz uciekł do Stanów Zjednoczonych, wyjechał do Stanów Zjednoczonych, wrócił do Polski i został nagle oskarżony o pedofilię, nekrofilię, znaczy o posiadanie materiałów pedofilskich, nekrofilskich i zoofilskich jednocześnie. Później, jak się okazuje, nie zbierano z tego żadnych, żadnych materiałów dowodowych w postaci odcisków palców, mimo że biegli byli proszeni o to. I jeszcze chciałbym nadmienić, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim został uniewinniony, ale przeszedł przez bardzo długo. Był, był, był prześladowany właściwie w więzieniu, w areszcie śledczym, ale można to nazwać więzieniem, ponieważ przetrzymywano tam ludzi przez trzynaście miesięcy. Zobaczcie Państwo również na sytuację Zbigniewa Stonogi. Również na sytuację Zbigniewa Stonogi, gdzie ci ludzie byli prześladowani w aresztach śledczych. I naprawdę, i naprawdę, jak sami twierdzili, groziło im bardzo duże zagrożenie, między innymi też przez Kamińskiego i Wąsika, którzy, przypominam, też zostali uniewinnieni przez prezydenta w dwa tysiące piętnastym roku. Jedna z jego pierwszych decyzji polegała na uniewinnieniu Kamińskiego i Wąsika za nadużycia w tej sferze, w sferze, w sferze wykorzystywania służb. No i niestety upolitycznienie między innymi też sądownictwa wiąże się z jakąś, z jakimś, jak to nazwać, przyciszeniem wrogów politycznych, prawda? Czy, czy tworzenia, czy tworzenia większej ilości więźniów politycznych. Więc jest to potworne zagrożenie, jest to podstawa dobrze funkcjonującej demokracji, abyśmy mieli trójpodział władzy. Sądownictwo, władza wykonawcza i ustawodawcza. No a teraz odnosząc się do dalszej części pytania, czyli czy coś można w Polsce zmienić, czy w czymś przodujemy? No, obecnie nie możemy mówić o przodowaniu w czymkolwiek. Obecnie zmieniła się władza i mówimy o gruntownych zmianach. Dochodzi do odwoływania neosędziów yy, i mamy do czynienia teraz z, przywróca- z przywracaniem tego trójpodziału władzy, yy, co jest warunkiem koniecznym, abyśmy w Polsce mogli mówić o demokracji, dobrze funkcjonującej demokracji. I jesteśmy na bardzo dobrej drodze, już ten proces się rozpoczął i trwa.
Zostając trochę jeszcze w tym, w tym temacie, bo trochę poruszyłeś temat tych przykładów, ale chciałabym, żeby to dobrze też wybrzmiało, jakie są, czy są w ogóle jakieś konsekwencje łamania tych, tych zasad demokracji, nie tylko w Polsce, ale też na świecie, jeśli mógłbyś tak troszeczkę nam o tym opowiedzieć.
Mhm. Tak, oczywiście. No, Jakby mamy dużo, dużo przykładów, które są, które są przykładami mniej takimi doraźnymi, ponieważ gdy mówimy o takim totalnie znacjonalizowanym kraju w postaci Korei Północnej, to tutaj mamy kwestię oczywistą. Tu mamy kwestię oczywistą, że, że nie mamy do czynienia tam z demokracją, lecz z totalitaryzmem, ale na przykład takie pozory trzymania demokracji są w Rosji albo na Białorusi. To mamy przykłady takiego pozoru trzymania demokracji, prawda, że wszystko jest demokratyczne, ale jak wiadomo, mamy do czynienia z totalitaryzmem, strasznym zakłamaniem w sferze mediów, więc mamy tam do czynienia właśnie z czymś takim, jak tutaj powiedziałaś, czyli, czyli takim już pełną gamą totalitaryzmem i zaburzeniem demokracji. Przepraszam, ja tutaj tylko wyłączę jedną z przeglądarek, bo przychodzą powiadomienia z Messengera. O, dobrze. Jestem. No, więc wracając. Więc wracając. A jeśli chodzi o Polskę, to nie było takie oczywiste, ponieważ mieliśmy do czynienia z partią rządzącą, która mówiła niby o demokracji, że demokracja w Polsce funkcjonuje, że są partią niby demokratyczną, Zjednoczona Prawica, no ale jak widzimy, mieliśmy do czynienia na przykład z zaburzeniem praworządności. To jest w ogóle totalna podstawa, totalna podstawa dobrze funkcjonującej demokracji, aby kraje były praworządne, aby sądy były wolne. Niestety z tym nie mieliśmy do czynienia i mieliśmy coś na wzór właśnie, że tak powiem, Rosji putinowskiej albo Białorusi, gdzie mieliśmy do czynienia właśnie z iściem w tym kierunku. Mówimy o tym, że jest demokracja głośno, ale tak naprawdę jej nie ma.
Dobrze, chciałabym jeszcze teraz wrócić na chwilkę do tego, co powiedziałeś wcześniej, o czym mówiłeś przy tym pytaniu o, o zasadach właśnie demokracji. Co jeszcze Twoim zdaniem poza właśnie tym kluczowym trójpodziałem władzy powinno być zapewnione w państwie demokratycznym?
Mhm. E, Okej. Powiedzieliśmy o trójpodziale władzy. Mm, Niezależność N B P to jest kolejna kwestia, która, która musi być zapewniona, czyli żebyśmy nie mieli jakiegoś tam partyjnego człowieka w, w postaci chociażby Adama Glapińskiego, który realizuje interes partyjny. Nie, N B P ma, ma również sprzeciwić się czasami działaniom rządu, jeśli są niekorzystne, na przykład do drukowi pieniądza, zlecenie, zlecenia do druku pieniądza przez P W P W, to jest bardzo ważne, i działa na rzecz dobra waluty polskiej, a nie, a nie wykonuje bezmyślnie działania, działania jakiegoś obozu rządzącego czy jakiejkolwiek partii. N B P powinno być niezależne dla bezpieczeństwa finansowego. Kolejna kwestia, media. To jest bardzo ważna rzecz, bo powiedzieliśmy o trójpodziale władzy, ale mówi się o czymś takim tak potocznie, że czwarta władza to są media. Przez media one spełniają funkcję informacyjną w prawie chociażby, albo w polityce społecznej, w, w, w ekonomii w ogóle i we wszystkich innych dziedzinach wiedzy, w których dowiadujemy się różnych rzeczy na bieżąco. To są wiadomości, program informacyjny teraz o dziewiętnastej trzydzieści jest program, który przypomina zawsze definicję, na czym ma polegać program informacyjny.
Więc zostało to niestety upolitycznione. Powstawała masa memów z tymi paskami z T V P, które były bardzo nakierunkowane politycznie, propisowsko, a antyopozycyjnie, wówczas opozycyjnie. Więc niestety mieliśmy fatalne tego skutki. I to jest bardzo ważne, ponieważ to kształtuje myślenie ludzi. Jest takie określenie, gdzie mówi się o spin dyktaturze. Spin dyktatura właśnie polega na czymś takim, na przejmowaniu kontroli nad, nad, nad tym, jak ludzie będą myśleć. Powstanie masy programów typu Reset i tak dalej miało nakierunkować ludzi na myślenie, na myślenie źle o opozycji i odciągnięcie uwagi od swoich własnych afer. Więc wolne media są również bardzo ważną kwestią, niezwykle ważną kwestią dobrze funkcjonującej demokracji.
Dobrze, tutaj teraz przy następnym pytaniu już właściwie dużo o tym mówisz, o, o polityce, ale chciałabym jeszcze, właściwie mówisz dużo o polityce byłego już rządu, ale chciałabym jeszcze tutaj nawiązać do tego tematu, ponieważ wiele osób uważa, że właśnie rząd Prawa i Sprawiedliwości za swojej władzy łamał podstawowe zasady demokracji. I czy mógłbyś opowiedzieć naszym słuchaczom, naszym widzom, w jakim kierunku dążyła Polska właśnie w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego? No właśnie, i jak się po prostu do tego odnosisz?
Tak. Zacznijmy od tego, w jaki sposób PiS wygrał wybory w roku dwa tysiące piętnastym. Otóż wygrał wybory poprzez, wygrał wybory poprzez przede wszystkim użycie kompromitujących nagrań opozycję, znaczy wówczas obóz rządzący jeszcze, między innymi no, różnych polityków, chociażby Platformy Obywatelskiej, nagranie, to się nazywało afera taśmowa, afera taśmowa, które zdobyli i to skompromitowało w pewien sposób w oczach ludzi obecny wtedy obóz rządzący i spowodowało wzrost poparcia na rzecz Zjednoczonej Prawicy. No, było, była tworzona taka narracja. I chciałbym przypomnieć, że Putin w podobny sposób wygrał wybory na początku dwudziestego pierwszego wieku, gdzie, gdzie również wykorzystał kompromitujące nagrania na przeciwnika politycznego. I gdy zobaczymy sobie, znaczy jak Tomasz Piątek opisuje w swoich książkach, on kopiował, on kopiował działania Putina, Kaczyński. Więc tak opisywał Tomasz Piątek w swojej książce. I właśnie mogliśmy to zobaczyć przy okazji chociażby tej afery, afery taśmowej, wzrostu poparcia, wzrostu poparcia i dążenia do tego, tego stanu polskiego ustroju, który zaczął coraz bardziej odchodzić od tych demokratycznych standardów.
Mówiliśmy o tym, jak wcześniej powiedziałem, że jest ta demokracja, że walczymy o tę demokrację, od tej demokracji coraz bardziej odchodzimy. I to jest wzór tego, co robił Putin, co robił Łukaszenka, ale też co działo się w Polsce, zaczynało się dziać w Polsce w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Dobrze, to teraz przejdziemy do pytania, które wydaje mi się, że jest najbardziej związane z tytułem tego cyklu, czyli pytania związanego też z gospodarką, z ekonomią, w której się specjalizujesz. Ponieważ powiedziałeś na początku, że demokracja jest też silnie powiązana z gospodarką, no to właśnie rozwijmy ten temat. W jaki sposób zaburzenie demokracji wpłynęłoby na gospodarkę państwa?
Mhm. Y, oczywiście. W sytuacji, gdy mamy do czynienia z, y, jak wcześniej wspomniałem, zaburzeniem praworządności i tym, że sądy są upolitycznione, wczujmy się w rolę inwestora zagranicznego, który chce inwestować w Polsce. No i nagle dochodzi do sytuacji, gdy widzimy to, co się dzieje, widzimy, że mamy upolitycznioną prokuraturę, upolitycznione sądownictwo, gdzie prokuratorzy mają bardzo duży wpływ na wszystko, co się dzieje w, w sądach polskich, a wszyscy sterowani przez Zbigniewa Ziobro, znaczy wszyscy, większość tych najważniejszych prokuratorów sterowani przez Zbigniewa Ziobro i decyzje sądu też upolitycznione, a nie, a nie takie na podstawie rzeczywiście obiekt, obiektywizmu prawniczego. No i wczujmy się w rolę takiego inwestora. Jaką mamy pewność, że nie zostanie nam zagrabiony cały majątek nagle, od pstryknięcie palca, bez powodu i nieoddany? Ponieważ bezpiecznie możemy czuć się w takim kraju, gdzie rzeczywiście mamy do czynienia z, gdzie rzeczywiście mamy do czynienia z, mm, gdzie rzeczywiście mamy do czynienia z dobrze funkcjonującym sądownictwem. W takiej sytuacji mamy bardzo dużą niepewność i może, mogliśmy zobaczyć na wykresach inwestycji w Polsce. Inwestycje w Polsce w latach, w latach po dwa tysiące piętnastym w porównaniu do przed dwa tysiące piętnastym, wtedy kiedy zostało upolitycznione przede wszystkim sądownictwo, widzimy spadek. Widzimy spadek inwestycji w Polsce zagranicznych, co nie jest wcale dziwne, ponieważ wtedy, ponieważ ludzie wiedzieli, do czego to dąży, inwestorzy zagraniczni przede wszystkim, ponieważ oni muszą być kilka kroków do przodu i podejmować jak najmniejsze ryzyko względem tego, ile mogą zyskać. No i w takiej sytuacji zdecydowanie to zagraża ilościom inwestycji w naszym kraju, jakie są podejmowane. Kolejna rzecz, do, do, do której dążyliśmy w tych latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to była nacjonalizacja. Widzieliśmy nacjonalizację chociażby loto, nacjonalizację rynku paliw, czyli, czyli fuzję Lotosu chociażby, wykupienie tej rafinerii. No doszło do czegoś takiego, że mieliśmy monopol na rynku paliw w Polsce i te paliwa w B P i innych stacjach benzynowych to było i tak paliwo Orlenu, czyli mogli dostosować sobie ceny tego paliwa, z czym mieliśmy do czynienia, mogliśmy zauważyć piętnastego października, przed piętnastego października, że niby te ceny są niskie w celu manipulacji politycznej. No, nacjonalizacja z grubsza dokonuje się z powodów e, zwiększenia kontroli, e, zwiększenia takiej władzy totalitarnej, stworzenia nowych miejsc e, pracy dla kolesiów partyjnych, aby, aby mogli więcej zarobić, czyli takie pole do kradzieży, do grabieży, jeszcze więcej pole do manipulacji ludźmi. I y, chciałbym zaznaczyć, że bez wolnego rynku, y, bez wolnorynkowej gospodarki, y, a przeciwieństwem wolnorynkowej gospodarki jest właśnie znacjonalizowana gospodarka, y, jest to, jest, przepraszam, wrócę, bo tutaj mi coś przerwało, więc tak, dobrze funkcjonująca gospodarka, która funkcjonuje w demokracji, jest wolnorynkową gospodarką, czyli jedno bez drugiego, nie ma jednego bez drugiego. Jeśli prześledzimy każde kraje, każde kraje demokratyczne oparte są na wolnorynkowej gospodarce. Nie ma czegoś takiego jak państwo totalitarne, które bazuje na wolnorynkowej gospodarce. Znacjonalizowana gospodarka to jest totalitarna gospodarka. To się ze sobą bardzo mocno łączy. I idąc w stronę nacjonalizacji, czyli cofania się do czasów P R L u, które mieliśmy za czasów Zjednoczonej Prawicy, mieliśmy do czynienia z, mieliśmy do czynienia z coraz dalszym iściem w stronę totalitaryzmu, czyli z coraz większą nacjonalizacją naszej gospodarki. Teraz widzimy coraz bardziej uwalnia, coraz większe uwalnianie gospodarki, stwarzanie większego wolnego rynku, co dobrze koreluje z demokracją, jest podstawą również demokracji w sferze rynku, ponieważ to konsumenci decydują o kształtowaniu się cen, a nie jakieś interesy partyjne.
Dobrze, to jeszcze tak krótkie ostatnie pytanie. Czy są, bo skupiliśmy się tutaj na, w tym pytaniu o zaburzeniach demokracji, jak one wpływają na gospodarkę, to może teraz zapytam o jakieś aspekty, w których sprawność demokracji, oprócz wspomnianego przez Ciebie inwestowania, może przyczynić się do pozytywnego rozwoju gospodarki, czyli jak ta właśnie sprawna i dobrze funkcjonująca demokracja sprawia, że gospodarka rozwija się równie sprawnie i równie dobrze.
Mhm. Jak demokracja wpływa na to, że gospodarka tak. Więc w takim razie, gdy już powiedziałem o tym ustroju wolnorynkowym w sferze gospodarki, mniej więcej wiem, jak wygląda kształtowanie się linii popytu i podaży, czyli zapotrzebowania ludzi na dany produkt oraz ilość tego produktu. Mamy coś takiego jak równowaga rynkowa, czyli przecięcie się tych dwóch krzywych popytu i podaży. I ten punkt przecięcia się jest punktem, gdzie ustanawiana jest cena na poziomie rynkowym i ona jest stworzona przez popyt i podaż, czyli zapotrzebowanie na dany towar, usługę i ilości tego danego towaru i usługi. To tworzą ludzie i to względem zapotrzebowania w sposób uczciwy tworzy się wysokość cen. Natomiast w sytuacji, gdy mamy do czynienia z gospodarką znacjonalizowaną, mamy do czynienia, wchodzą w grę masę regulacji. Nie mówię, że regulacje są złe, ponieważ niektóre są konieczne, ale najlepiej w stopniu minimalnym, a nacjonalizacja sprawia tych regulacji w stopniu, że te regulacje są w stopniu maksymalnym, one są maksymalizowane i one nie odpowiadają zazwyczaj potrzebom ludzi. I gdy zobaczymy, jest dużo badań empirycznych mówiących o tym, że w momencie, gdy mamy do czynienia ze znacjonalizowanymi przedsiębiorstwami, w perspektywie długookresowej yy, okazują się one niewydolne. Ostatecznie yy, okazują się niewydolne i dużo mniej wydolne niż przedsiębiorstwa yy, prywatne, prawda? Gdzie rzeczywiście te ceny kształtują się na poziomach rynkowych i kształtują je rzeczywiste zapotrzebowanie ludzi. I tak samo jak w demokracji, w ustroju, to ludzie decydują o władzy w sposób pośredni lub bezpośredni, o tym, w jaki sposób się żyje w kraju. Tak samo w gospodarce to ludzie decydują, decydują, na co mają zapotrzebowanie i w jaki sposób ma kształtować się cena danego produktu.
Dobrze, to już było ostatnie pytanie na dzisiaj, w dzisiejszej rozmowie. Moim gościem był Jakub Korzeniewski, ja nazywam się Martyna Jakubowska, a Państwo oglądali trzeci odcinek z cyklu Gospodarka Prostym Słowem. Dziękuję za rozmowę.